Elo, elo, z tej strony Nowy i dzisiaj chciałam zrobić króciutki poradnik, jak zrobić krótką piosenkę w REAPERze. Gdy jesteśmy już w REAPERze, klikamy prawym guzikiem myszy tutaj i klikamy Insert New Track. Teraz musimy dodać muzykę, więc wchodzimy w folder i w pobrane i teraz ściągamy tutaj muzę pobraną. Teraz, jak już mamy muzę tutaj, to musimy tworzyć drugą ścieżkę. Też można kliknąć dwa razy lewym przyciskiem myszy i się stworzy ścieżka. Tak jest łatwiej po prostu. I teraz musimy zarapować, więc klikamy tu. Klikamy tu, żeby nie było pogłosu. Ja nie lubię pogłosu. Klikamy tu. Możemy rapować. E, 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 E.
Idę dziś śniadania.
E, dobra. Gdy już zarapowaliśmy, <clears throat> polecam najpierw grubym głosem, później cienkim, to samo. Fajny efekt ten będzie. Powiedzmy, że tutaj już jest zarapowane. Więc teraz klikamy FX i możemy sobie do tego dźwięku naszego dodać jakieś efekty. Na przykład equalizer i klikamy tu i pokazuje się nam takie coś. I klikam to. Możemy rapować. E, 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 dobra. No, możemy rapować. I teraz tutaj możemy zmieniać, możemy sobie dodać cyfrę. Możemy sobie tak zmieniać. To dużo zmienia. Ale też są inne funkcje. Musicie sobie tutaj poszukać jakiejś funkcji tutaj. I to by było na tyle. Tutaj zmieniamy dźwięki, jakby co. Tutaj. I ja już kończę. Dajcie subskrypcję i łapkę w górę, jak Wam się filmik spodobał, jak
Z dzwoneczkiem.
No, z dzwoneczkiem. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakąś drugą część, jakiś poradnik, jak pobrać na przykład autotune, żeby dać tutaj.